Kolejne zadanie drugie. Tutaj mamy już wypisane wzory kwasów i wszystkie te cząsteczki są kwasami, ponieważ we wzorze sumarycznym mają na początku wodór. I teraz mamy wskazać wśród tych kwasów, które będą kwasami beztlenowymi. Kwasy beztlenowe to takie kwasy, które nie mają atomów tlenu w cząsteczce. Czyli ten pierwszy kwas bromowodorowy nie ma w ogóle tutaj atomów tlenu, więc to będzie kwas beztlenowy. Kolejny kwas krzemowy jest kwasem tlenowym, bo ma 3 atomy tlenu w cząsteczce, także tego nie wybieramy. Kolejny kwas borowy też go nie wybieramy, bo to są 3 atomy tlenu. Kolejny kwas jodowodorowy jest kwasem beztlenowym, jak najbardziej. Ten wybieramy. Kolejny chlorowy ma 4 atomy tlenu, więc nie jest kwasem beztlenowym. Kolejny tak samo, aż 4 atomy tlenu ma, więc jest to kwas tlenowy. Następny kwas cyjanowodorowy, on tutaj nie ma atomów tlenu, więc zostawiamy, ten wybieramy też. Kolejny siarkowodorowy też wybieramy. Ten następny kwas no, ma atom tlenu, więc nie będzie beztlenowy i kwas fluorowodorowy jest beztlenowy, bo nie ma atomu tlenu w cząsteczce.